Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Origins. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli jesteście nowi na kanale, oczywiście z dzwoneczkiem. Zajrzyjcie też w linki w opisie oraz zapraszam was na streamy oczywiście i inne moje serie na kanale. Ostatnio ktoś mi napisał pod filmem, dokładniej Stezik, napisał mi, żebym robił po kolei sobie questy, bo każdy quest nas doprowadzi do... Każdy quest nas prędzej czy później doprowadzi do... O, brakamo. Każdy questik nas doprowadzi później do tych miejsc, w których już byłem. Może się okazać tak, że któregoś razu będziemy robili to samo jeszcze raz, nie? Więc po prostu będę szedł questami sobie tą gierkę przechodził. A jak coś się pojawi gdzieś tutaj po drodze, no to podejdę. Ale nie będziemy tego tak robili standardowo. W każdym razie dzisiaj kontynuujemy naszego questa na razie. Na początku. Idziemy do Aleksandrii. No a tak jak widzicie, tutaj spotkaliśmy zwierzątka, więc je porobimy. Dobra. Miękka skóra jest. Idziemy. Musimy znać Sofroniusza. Musimy znaleźć tego gościa i wykończyć go, na to wychodzi z naszej misji. Gość przebywa nieopodal zachodniej bramy Aleksandrii. Mogłem w sumie wziąć konia, tak szczerze mówiąc. No ale już płotka sobie odpoczywa, więc dajmy jej spokój.
May the gods help me. I am coming for you, Aya.
Dobra, mamy Aleksandrię odkrytą. Odkrył nam się też quest przy okazji. Właściwie kontynuacja. Dobra, ale to później.
Get out of the way.
Przepraszam, to są nasi przecież, no.
Τι πλέον μέλους η ωράν. Άνθρωποι νουν απολές.
I don't want those merchants selling their filthy goods so close to my residence. Tell them I'll buy them out if they agree to take their business elsewhere.
A pitiful end to a pitiful existence. I will tell Iras of this, if I see her again.
Should have run while you had the chance.
Η κατάσταση αμήχανος εστί και δύσκολος και πολλά δαπανηρά.
Shit! Alarm! Here!
Może bym go trafił raz, no.
Ω, δαίμον, οποία μοίρα κατηράφη, τι τούτο πάλιν, άγεται, άγεται άπαντες.
Το θηρίον εμένησε, είτε, είτε.
Στη την βάσανο κατάρα πικραδίε, ουχή θεοί,
Όι, της μείζωνος αφροσύνη.
Patrzcie, mam tego typa oznaczonego, nie?
ουχή, ουχή νη, αυτή την βάσανον κατάρα, πικραδίε.
A zamachuje mi się na tamtego. Bez sensu.
Παρασκευάσματα τούτα εστίν.
Dobra. Quest się chyba ukończył, nie? To mi się wydaje. Ta. No to główne zadanie. Główne zadanie mam teraz.
Ή να φωνήσαστε βούλητε.
Παραένθαδε. Άνθρωπε αγαθέ, άνθρωπε καλέ, ένθαδε ώρα.
Dobra, tu nic nie ma do zebrania już. Więc kontynuujemy.
Μόριας παρασκευάσματα τούταν εστίν.
Tu przejdziemy sobie mostem.
Άρτη αφίκνουμε τας αγοράς.
Ή, ποπιέριν, πώς έχεις;
Trochę mam wrażenie, jakby przycinało.
Ουδεπόποτε αιώρα κατά αυτήν αφρονία.
Ale FPS-y nie spadają.
Ω, πο, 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 τι έστιν τούτον;
Więc może mam tylko takie wrażenie.
Ωρό καλός. Είναι αποθανήν πολέμου χρή.
Dobra. Spotkaj się z Ają w bibliotece. Biblioteka Aleksandrii znajduje się przy dokach na północy.
Ιδιώτη, ελάβνην ούκη γνώσης.
Ja pierniczę. Czemu ci goście tak gadają głośno?
Αμελής εσύ, ούκ ελάβνεις.
W sumie jest jeden sposób, żeby nie gadali.
Gdzieś to było, ale teraz chyba tego nie znajdę. Dobra, potem poszukam. Chyba można wyłączyć te jej głosy gadania. To mi się wydaje, że gdzieś to było.
Ιδιώτη. Ωράν βου.
Serapis. The snake will get his answer.
Dobra, tylko jak tam wejść?
No!
Papirus tu jest do znalezienia. A chyba znalazłem. Dobra. Ale to nie zmienia faktu, że nie wiem, jak tu wejść do środka. A, już wiem.
Interesting ideas.
How will I find Aya among all these endless scrolls?
Very radical. It's almost done.
You're right about that. But can't he express them concisely?
Τι γεγόνι εν της.
Ηλιθιότης ανθρώπων ουκ έχει πέρας.
Uuu.
Τι πράττειν.
Podzielona dolina. Pośrodku Nomu Sapmech znajdziesz mnie w ukryciu w wąwozie koło Anthyli, w centralnej części zachodniej delty Nilu.
Ου γεγνώσκει τι πράττειν. Ιδόν σε.
Czekam pod drzewem, któremu wydaje się, że jest wyjątkowe. Ale tylko dlatego, że skalny most przesłania mu widok jego braci.
Ω το μοιράκιον ω της χαλεπίας αισθανομένης.
Χαίρον ειδών σε. Άλογος πράξεις. Αλόγου ανθρώπου.
All right. Serapis. Now what? Ah, where is Aya?
Ah, Serapis. I wrote a tragic comic pastoral epic centered on him.
Ah.
You're Bayek, yes? Aya's eager to see you.
Is she safe?
Quickly, follow me.
Okej.
I am sorry, my good fellow, you appear to be drunk. This library is for serious scholars only. She is in hiding.
Who are you?
Ah, interested in Homeric verse, eh? This way, please. I am Aya's cousin, Phanos.
Ah, yes, Phanos. Nice to meet you in person.
Tell me what is happening with Aya. Why are you being so discreet?
Gennadios sent his men on a house-to-house search. Often they drag people into the street and torture them for information. Typical of the system we live under.
Gennadios.
A monster. The Phylakitai of Alexandria. He is ravaging the city to find her.
And where is she now?
I have a very powerful friend, Apollodorus. No doubt you have heard of him.
I have not.
Niezbyt.
You will. In any case, he made a hiding place available to Aya after she ran into trouble.
But what happened? You do not answer me.
It is a mess of political intrigue. She will explain all, fear not.
Okej.
Ουκ έστιν η οφθαλμή σου εύθυ.
No chociaż jeden, który biegnie szybko tak samo jak ja.
He thinks he's a poet.
The modern Sophocles.
This is as far as I go. The way to Aya is found in the monument ahead.
No dobra. Najpierw dookoła, ale nie widzę wejścia, więc...
Right there.
O. <laughs> Akurat znalazłem.
Have a little faith.
No nie wiem, czy chcę tam skakać. O, mogłem W plus spacja zrobić pewnie. Dobra, w takim miejscu warto sprawdzić teren. Czy nie ma jakichś skarbów, nie? Coś czuję, że to jakaś zasadzka jest w ogóle. No jednak nie.
I missed you.
Never again should we spend months apart. We only have each other. Without Hemwy.
Let us be together. Us two. Each to each.
I have news.
You are scarred by justice.
I bludgeoned Medunamun with this.
I hate that we have to do these things. But I am grateful that you did.
If I am honest, I took pleasure in it.
Okej. O, no i to mi się podoba.
I've missed your touch.
I have missed touching you. <laughs> I killed as well. Actaeon. I hunted him down and discovered a mask in his room. When he returned, I forced him to wear it. Then I thrust this knife through his eye slits.
Aya.
But I was careless. Another of the masked ones tracked me to my home. He was even more difficult.
We have one more. Then we will be done.
Look at this. I took it from Actaeon. Apollodorus tells me it is a papyrus from the Royal Council, which means the snake is in Ptolemy's court.
How does this Apollodorus know these things?
He has informants everywhere, because of his work with Cleopatra.
But Cleopatra? She's been declared a criminal.
<laughs> By her treacherous brother, yes. She plans to take back the throne. She wants the snake dead as much as we do. And she trusts me. She gave me this to slit his throat. It's an ancient blade that killed the tyrant Xerxes. A weapon of justice.
<laughs> Ingenious.
Jest ukryte ostrze w końcu.
Ah. I will go to the palace and discover who uses the seal of the snake. And I will use this.
Nareszcie mamy ukryte ostrze. No to jest kurde prawdziwy asasyn.
You'll find plenty of information in the Royal Scribe's office. He spends his time at the bathhouse. Go search the palace while he's away.
And you?
I cannot leave here as long as Gennadios walks the streets. He is determined to kill me.
In addition to the snake, I will see what I can learn of this Gennadios. What's this?
<laughs> That leads to the docks. I can't believe Phanos had you go through the pit.
In addition to the snake, I will see what I can learn of this Gennadios and silence him.
Discover who the snake is and show him the face of death. I'll meet you at the Paneum when you have killed both the snake and Gennadios.
My heart aches until I see you again.
As does mine, my love.
No i to mi się podoba. Dobra, skanik. Sprawdźmy, co tu mamy. Notatki AI. Fanos ma rację. Powinnam spotkać się z Apollodorosem. Jego zdaniem w sprawę uwikłany jest Akteon. Muszę zakraść się do jego kryjówki. Maska. On jest jednym z nich. Jego krew za życia mojego Khemu. Muszę się ukryć, może Apollodoros zdoła mi pomóc. Udostępnił mi kryjówkę. Mogę mu zaufać. Włócznia. Dobra, mamy kilka zadań. Wyszedłem. Chociaż nie chciałem. W sumie nie sądziłem, że od razu wyjdę tak. Myślałem, że przez te drzwi po prostu. No ale okej. Tędy też mogę wejść. Czy mam to zaznaczone na mapie? Nie mam. Ja pierdzielę. Czekajcie, jesteśmy w Aleksandrii. Właśnie, to jest spoko. Dzięki temu będę mógł teraz sobie zrobić też te questy, które są tutaj. A co z tym idzie? Tu mamy ten 13, tu mamy w ogóle 15. Aha, bo mogę już tu iść, tak? Który ja mam level? Czekajcie. 12, no to jeszcze tak powiedziałbym, że to... Dobra, jest git moim zdaniem, jest git. Coś jest jeszcze skarb, tu są jakieś dwa znaczniki. Okej, no tu została tego masa, no ale na razie będę robił questy. Tak mi ktoś podpowiedział, że on przechodził tą grę i robił quesciki. Więc pozbierajmy te quesciki, nie? Pozbierajmy te quesciki. Co to jest w ogóle? Znajdź i zabij winowajców, okej. Są też miejsca tutaj widokowe. Idźmy po tego questa najpierw 37 metrów. Jest najbliżej, więc prościej będzie się nim zająć, nie?
Θεή της δοκίνε. Πώς...
Właściwie nie tyle co zająć, jak go przyjąć, nie?
Απάπερ.
Mamy jakiegoś questa w ogóle. Mam sortu... A, najnowszy poziom, dobra, jest poziom. Jest 11, dobra, jest ok. Zbierzmy te wszystkie quesciki. Odkryto nowe miejsce.
Ιδιώτη, ώραν βουλήμι
Zaraz mi się level wbije.
Τι συμβάν, παιδες.
τη μηχανές τερεράκι.
Λέξον
Ου γιγνώσκει την πράτην.
This must be dealt with quickly. Is there no one up to my task? You, that insignia.
Ja się podejmę, ale za kilka leveli.
You are a man of honor. There are so few remaining.
I am a Medjay. I solve problems.
Good, I have one. A most precious treasure which must be delivered today. You will be well compensated for your work. Here are some drachmas to start.
The city is much more expensive than I'm used to.
Good, it is settled. Follow me.
No ale ja nie chcę iść za tobą.
The thing I ask you to do is of the utmost importance.
Of course it is.
Χαίρειν.
Gościu, wywalone w ciebie. Będę robił teraz quest. A tu mamy w ogóle o sępie i o baranie. Pierwsza osoba zabita przez Aję, gdy wojowniczka śledziła działania zakonów Aleksandrii. Natknęła się na Akteona i potwierdziła swoje podejrzenia. Kiedy odkryła jedną z mask w jego komnatach, Akteon zginął straszną śmiercią z maską na twarzy. Jego przynależność do zakonu pradawnych jest bezdyskusyjna. Jednak rola, jaką odegrał w zamordowaniu Kemu, pozostaje niejasna. I baran Ktesos polował w Aleksandrii na Aję, zabójczynię jego przyjaciela Akteona. Poniósł jednak śmierć z jej ręki. Czyli tak w sumie niedużo ich zostało.
Ωρό καλός. Ήν αποθανήν, πολέμου χρήξ.
Tu jest skarb do zebrania.
Δαχέχμενο. Νούνες χέντε.
Ła. Senu. Dobra, to będzie łatwe, bo
I should be cautious around here.
jeden gość pilnuje z tej strony, jeden z tamtej. Nie mogę go zabić tak ze skoku, lol. Bez jaj. Poważnie?
Who's he trying to impress?
Hey!
Wait a sec.
You are dead! Oh.
O, obudziły się mędy.
Hey! You should not have come here. I'll have your guts out!
Aj, unik powinienem zrobić. Dobra. Wow, z finisherem. No, myślałem, że szybciej to pójdzie. W sensie, że gościa będę mógł zaatakować tak po prostu, nie? Ale jak widać się nie udało. Okej. Tu jest kolejny quest do zebrania. Mamy level. Spoko. Nie, nie chcę wchodzić. Kurde, no dobra, już muszę wejść tu. No, ty, ale ja patrzę w tą stronę, a ty biegniesz w drugą, gościu. Skoczył do wody. Co za koleś. Czemu skoczyłeś do wody? Ten quest to tak będzie ten podążaj za kupcem. Ciekawe, czy jak go oleje totalnie, to czy weźmie i ten tam będzie czekał.
By order of Philakitai Gennadios, all citizens must report unusual activity.
A tu już w mieście są spadki FPS-ów, nie? W Aleksandrii.
In particular, a murderess is in hiding and
Tak do 40 spada.
Would Alexandria! Bayek! Finally, someone who appreciates my genius. My play has been confiscated.
You are attracting trouble.
Worse yet, they jailed my actors, all among the finest poets of Alexandria. They say if I attempt to put on the play, I will be put to death.
Be careful, Phanos. You are frail and brittle. You stick to writing, and I will help you find your play and actors.
Spoko. No ale to nie teraz. Kolejny quest jest tu. Dobra, wezmę sobie w ogóle, zmienię tego questa. Będę miał tego zaznaczonego. Bo ten jest teraz priorytetowy,
Gennadios will reward useful information most.
bo jest na najniższym levelu.
Όχι γνώσκη τι πρότειν.
No ale i tak idziemy zbierać kolejne questyki, kolejne zadanka.
No bo tak jak mówię, nie? Ktoś tam mu wspominał, że lepiej robić wszystkie questy po kolei, bo może się okazać, że coś się zrobi za wcześnie i będzie problem potem.
Ηλιθιότης ανθρώπων ουκ έχει πέρας.
Więc wolę się posłuchać. Jak ktoś już grał, no to...
Oi, της μέιζονος αφροσύνης.
A też już kilka razy natknąłem się tak, że zrobiłem coś w tej gierce i
Curse the king. Curse this miserable city.
nagle musiałem iść jeszcze raz w to samo miejsce, nie?
Curse Eudoros.
Siema.
Who are you? One of Eudoros' Phylakes?
I am no friend of Eudorus.
He's brought nothing but sorrow to my husband Aristo. The great poet philosopher, jailed. Jailed for writing beautiful things.
Words are a powerful weapon.
My love spent years writing his masterwork. Years! Then Eudoros plagiarized it and passed my husband's genius off as his own.
And Aristo took him to court.
Months of arguments. In the end, my husband is beaten, ridiculed, and tossed in a cage.
Is this what passes for justice in Alexandria?
Oh, my dear man, if you right this wrong, my husband and I can flee this city and be done with this ordeal. If you free him, I know of a boat that will take him on the southern docks.
Dobra.
I will wait for you. Please, just bring me back my Aristo.
Ta, no na razie, na razie go uwolnimy, nie? Do Aristo z Aleksandrii. Mój przyjacielu Eudores twierdzi, że wszystkie informacje zawarte w księdze o Nilu pochodzą od niego. Twoje życie wisi na włosku. On twierdzi, iż korzystałeś z jego prac. Twój druh Fanos.
Άλογος πράξης.
Okej. Dobra, kolejny quest jest tam do zebrania, ale ogarnijmy też sobie
Θηρίου εδόδημο παραγίγνεσθε τάχα.
ten punkcik widokowy.
Της μορίας.
Wow.
Τι πράττει, θεοί.
Ευδαιμονείς.
Kolejne miejsce odkryte. Będę chyba wejdę po tej ścianie. Nie. Jak nie po tej, to po tej. Po którejś musi się dać wejść, nie?
Ηλιθιότης ανθρώπων ουκ έχει πέρας.
The car is gone. So few Egyptians are coming to temple. Where are my Seni and Senu?
Pytanie, czy po tym wejdę. O, dobra.
So sad to see the Serapeum so quiet.
Dobra, zróbmy sobie tą synchronizację. Będę mógł tutaj się w każdym momencie przeteleportować dzięki temu. Wow. Robi wrażenie, nie? Widok.
Aktualną mapę. Wzrosła percepcja senu. Jest papirus, dobra. Jeszcze zbierzmy sobie ten papirus. On tak leciał, jakby miał nie trafić, nie?
Αυτός εκείνην λέξαντα, ουκ πλέον ηρασθένεση.
Το θηρίον εμένηνσε, είτε, είτε.
Trzeba będzie te papirusy w końcu potem porobić, ale na razie nie ma sensu. A, dobra, zbieraj. Kamienny wzrok. W południowej części jeziora Mareotis leży wyspa pokryta ruinami. Pewien człowiek gapi się na mnie całymi dniami, co jest dość uciążliwe, dlatego ukrywam się za kolumną, która zasłania mu widok. Jeziora Mareotis i tam jest wyspa, tak? Czyli rozumiem, że tu to będzie. Czyli serio, w każdym miejscu, gdzie coś jest do zrobienia, praktycznie tam musimy iść, nie? Znaczy w każdym znak zapytania prowadzi nas quest. Tam nie spoko. Dobra, jeszcze zbiorę sobie tego questika i kończymy odcineczek.
Great Serapis, are you as merciful as Amun?
O.
Welcome, brother.
Thank you, priest.
It is good to see Egyptians come back. Since my drummer was jailed, it has been quiet.
The silence is striking.
A tanner jailed my drummer, accused him of stealing a precious Nubian lion skin from the dye vats. Poor soul even worked for him. Tragic. He is an honest man.
Leave this in my hands, priest.
No i dobra, ludziska, kończymy ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
Medjay, my drummer is in the Kibotos arsenal nearest the library. Serapis walk with you.
And you, priest.
Tak jak już wspominałem, kończymy odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o kciuku w górę, subie, z dzwonkiem, komentarzu, wbijcie w linki w opisie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, hej.